Wieczorem, gdy dżemma chodziła coraz więcej zrozpaczona po swojej komnatce, cicho, powolnym krokiem wsunęła się Bona. Zimna, zamyślona, obojętna, stanęła przed zbolałą dżembą, która w pierwszej chwili nie wiedziała, jak ją witać, rzucić się do nóg, okazać rozpacz i zwątpienie, prosić o litość. Oko starej pani badało pilno Dżemmę, nim się do niej odezwała. Chciała wyrozumieć, w jakim stanie ją znalazła i do tego zastosować rozmowę. Dżemma popłakiwała, ale z zalez spoglądała plomiennymi oczyma na Bonę. – Daj pokój tym łzom! – odezwała się Bona, powoli zajmując miejsce w krześle. – Pomówmy rozumnie. Uspokój się. – Słuchaj. Dżemma usiłowała na próżno tłumić łukanie. – Od dawna chciałem mówić z tobą. Poczęła sucho i z wyrazem nieukontentowania królowa. Ale z łzami i lamentami rozmówić się trudno, a ja czasu nie mam słuchać próżnych słów. Cóż ty myślisz? Miłościwa pani, wy wiecie, jak ja go kocham. Ja muszę jechać za nim, do niego, gdy z nim jechać nie mogłam. Tak, przerwała bona. Tak, gdyby to była rzecz tak łatwa do wykonania jak do powiedzenia. Ale to wszystko na mnie spada. Na mnie rzucą kamieniem. Jutro, gdybyś wyruszyła po nocy nawet i nikt cię nie widział, jutro wszyscy na dworze i w mieście powiedzą, a pośną raporta do Pragi i do Wiednia, żeby ona cię wyprawiła dla syna, aby mu obmierzić żonę. Dżemba sobie oczy zakryła. Królowa oddychała ciężko, bo gniew na wspomnieniem młodej królowej ją ogarniał. Ja muszę coś poświęcić dla syna, – Dodala, ale i ty z siebie powinnaś uczynić jakąś ofiarę. gemma odjęła od oczu w ręce. – Miłościwa pani, ja mam na wszelkie ofiary gotowa. Cześć moją, młodość, wszystko oddalam. Królowa, jak gdyby trudnym jej było wypowiedzieć, o co chodziło, spuściła oczy i machinalnie palcami po poręczy krzesła przebierać zaczęła. Dżemma oczekiwała. Ja cię tak samo wysłać nie mogę, rzekła po bardzo długim przestanku. Poszukaj sama w swojej główce, jakby się to ulożyć dalo, abyś miała prawo opuścić dwór i, nie narażając mnie, wjechać gdzie ci się podoba. Rozwiązanie tego zadania, które ona rzuciła z uśmiechem ironicznym, nie było łatwe dla dżemmy. Usłyszawszy je, stała zdmiona, zamyślona, nie pojmując, co ono znaczyć miało. Jak to? Więc ty, rozumna i przebiegła, sama na tę myśl wpaść nie możesz? Zapytała królowa. A jednak rzecz ta bardzo prosta możesz być swobodna tylko wychodząc za mąż. Włoszka wydała okrzyk bolesny Ja, za mąż. Zawołała z od razu. ja stać się jemu niewierną. Ach, odparła bona obojętnie, gdyby nie mógł znaleźć się człowiek, który cię poślubi i nic za to od ciebie wymagać nie będzie, pozostawi cię wolną. ale ja bym przysięgać musiała. Przysięgi tej natychmiast dotrzymywać nikt cię nie zmusi. Moż się zgodzi być powolnym. Szepnęła Bona. To sposób jedyny. Innego nie widzę. Dodam tylko, że takiego męża powolnego wynajdę może dla ciebie. Musisz się przygotować wszakże, iż powabny nie będzie ani młody, ale za to posłuszny. Nie tłumacząc się więcej, Bona powstała, popatrzyła na osłupiałą dżemmę i wyszła. Zostawszy sama, biedna dżemma długo się z miejsca nie poruszała. Myśli chodziły jej po głowie poplątane, dziwne, niezrozumiale. Dreszcz ją przejmował na samo przypuszczenie związku, który by dawał nad nią moc nienawistnemu człowiekowi obcemu. Jeszcze w myślach tak zatopiona stala, gdy w progu dali się słyszeć kroki nadbiegającej bianki, szła tak prędko, jakby była posłana na pociechę biednej dziewczynie. – Cóż ty się we łzach tak kąpiesz? – zawołała gdy właśnie wszystko się jak najlepiej składa. Co? Jak? Wyjdziesz za mąż, będziesz panią swojej woli. Pojedziesz za królem, usta zamkniesz ludziom. To okropne, zawolala Dżemma. Mój Boże, cóż w tym tak strasznego? Szczebiocząc, poczęła Bianka. Mąż ten przyszły na wszystko się zgodzi. Rachuje na łaski króla. Dać ci swobodę zupełną, alboż to raz się tak ludzkim plotkom zapobiegało? To rzecz nie nowa. Bianko krzyknęła, odsłaniając twarz dzemma. Dla mnie jest to na nową i niespodziewaną. Nie przewidywałam tego nigdy. Nie dosyć, że jemu narzucono żonę, mnie tak samo chcą narzucić męża. Bianka śmiać się zaczęła, ale ty go znać nie będziesz. Tylko chyba by mu jak słudze rozkazywać. Dżemma znużona zwolna pozornie się uspokajać zaczęła. Nogi pod nią drżały. Rzuciła się na siedzenie we framudze okna. Kogóż królowa stręczy? przebąknęła ze wstrętem. Królowa nie stręczy, ale on się sam naprasza, odparła Bianka. Przypomnij sobie tajemnicze podarki. Milczała Dżemma, ale milczenie to znaczyło mów. Zawahała się Bianka nieco. Człowiek jest, rzekła, bogaty bardzo. Nie młody, a niestety figurą i twarzą śmiech obzający, ale wielu mówi, że dobry ma być. Nikt nie powiada, że zlę być może. Czegóż można więcej wymagać od takiego slobowanego męża? Dżemma jeszcze blądziła myślami po lysinach starych dworaków, gdy towarzyszka jej uderzając w ręce zawołała: Piotr Dudycz, dworzanin królewski. Dżemma skrzywiła usta z odrazu, drgnęła cala ze wstrętu, nie odpowiedziała nic. Nie będę się starała dowodzić, że się do jego maszkary przyzwyczaić można, wtrąciła Bianka, możesz bowiem nie patrzeć na niego. Królowa powiada, że on się na wszelkie warunki zgodzi. Byle w oczach ludzi za męża twojego uchodził. Z drugiej strony, kochana dżemu, musisz zrozumieć, że inaczej jak czyjąś żoną królować nie pozwoli jechać za synem. Nadto już mówiono o tym, że ona się opiekowała tobą na złość. Młodej królowej. Chce, żebyś jechała, ale boi się, aby na nią to nie spadło. Nie masz wyboru? Biedna. A gdy Dżemma ciągle jeszcze ani słowa nie odpowiadała, dodała prędko: Tak, nie masz wyboru. I wiesz co? Przyjmiesz go, czy nie? Pozwól mu się widzieć z sobą. Rozmów się. To znaczy, jak gdybym go już przyjęła, odparła Dżemma. A warunki tylko chciała układać, a ja jego i małżeństwa nie chcę. Nie chcę! Zostaniesz więc w Krakowie? Odezwała się Bianka. Szkoda mi bardzo. Wiem od naszej ochmistrzyni, że na rejestrze tych, co królowej towarzyszyć będą, ty się nie znajdujesz. Będziesz zatem męczyć się tu na zamku wśród morowego powietrza, które już na mieście panuje, a jutro i tu na Wawel wtargnąć może. Dżemma zalamala ręce i poczęła plakać po cichu. Bianka nie mogła na nią patrzeć bez litości i pieszczotami, słodkimi słowy starała się ją pocieszyć, a ból ten wlagodzić. Lecz czymże mogła osłodzić gorycz takiego położenia bez wyjścia? Poplakali się obie. I rozmowa zamknęła się długim milczeniem. Nazajutrz Dudycz, który stawił się do bony, jeszcze piękniej ubrany niż zwykle, otrzymał pozwolenie widzenia się z dżemu. Pokłoniwszy się królowi do ziemi, wyszedł, ale za progiem postrzegł, że mu samemu iść nie wypadalo, nie było dogodnym. Zamechska, którą niemal na kolanach prosił o pomoc, wręcz mu odmówiła. Bianka, czatująca na niego, także z nim wchodzić nie chciała, ale dodała mu odwagi. Doprowadziła do samych drzwi, wpuściła go i uciekła. Dudycz wszedł drżący do znanej komnatki, w której oknie dżemma zwykła była siadać, ale nie znalazł jej tu. Dopiero po chwili wyjrzała z sypialni. Zmarszczyła się. Pochwyciła zasłonę we drzwiach wiszącą, zawahala chwilę czy w nidzie i gdy ją Dudycz zobaczyła poklonym pozdrowił, powoli krokiem majestatycznym wsunęła się do izby. Szła tak, nie mówiąc nic, opinając na sobie suknię, z bryjami ściągniętymi, gniewna, ale panująca nad sobą. Dudycz szukał w myślach, od czego rozpocznie Królowa jej mości począł jąkając się cicho. Królowa jej mości uczyniła mi nadzieję, że zechcecie mnie wysłuchać. Wiem, co mi powiedzieć macie, odparła sucho dzem. Ważycie się na sprawę trudną, a dla was no i dla mnie sromotną. Mnie zresztą niewiele obchodzi, co ludzie powiedzą. Ale wam dotyczy się zmieszał. Dawno już, dawno odezwał się: Serce moje wam oddałem na wszystko gotów. Aby nic za to oprócz wzgardy nie otrzymać? Przerwała mu wdłożka. Nie rozumiem rachuby waszej. Ręka wam dać mogła być zmuszoną, ale więcej nic. Nic. — Nawet litości! — Dodycz podniósł jej oczy. Nie palala w nich namiętność. On sam przestraszonym się wydawał, ale nie mniej rozkochany. Dżemma odstąpiła kilka kroków, poszła ku oknu, nie patrząc na niego. W ciągu długiej nocy porachowała wszystko. Gotowa była wyjść za tego nikczemnego w swym przekonaniu człowieka, Lecz chciała zawczasu odjąć mu wszelką nadzieję, aby małżeństwo to kiedykolwiek czym innym być mogło nad udanie i klamstwo. czy zaś postanowił na wszystko się zgodzić, rachując, iż przyszłość zmieni warunki, a włożka będzie musiała im się poddać. Milczeli oboje. Po chwili Gemma, stanąwszy z daleka przy oknie, odwróciła się. Wiecie, warunki, rzekła. Daję wam rękę, więcej nic. Po ślubie natychmiast wyjeżdżamy za młodym królem do Wilna. Wiecie, że ja się zgadzam na wszystko, rzekł krótko Dudicz. A wy powinniście wiedzieć, dodała Włoszka, że jeśli myślicie mnie oszukać, siłą przemóc, zawiedziecie się na tym, mam nie tylko obrońcę w królu, w królowej, ale i w sobie sami. O tak! To mówiąc, z zasukni dobyła sztylecik w misternej oprawie obnażyła jego ostrze i schowała na powrót. Dudycz milczał Przygotujcie się do ślubu razem i do podróży jedna z moich towarzyszek pojedzie z nami, ale potrzebuje jej służby i wozu, jak mi przestało Dżemma stała straszliwie blada i drżąca. Spełniła ofiarę, ale w głowie jej jeszcze nie mogła się pomieścić ta straszna myśl umowy z człowiekiem, który w niej obawę obudzał i od razu łzy rzuciły się jej z oczów. Dudycz postąpił kroków w parę, jak w rękę jej chciał ująć i pocalować. Wloszka z krzykiem schroniła się we framugę okna, odpychając go rękami. Nie zbliżaj się do mnie. Idź, przygotowuj co potrzeba. Dziękuj królowej, nie mnie. Petrek zmieszany, posłuszny, zwolna wysunął się z komnaty. A znalazł oczywiście w korytarzu, jak pijany się uczuł. Otarł czoło okryte, potem musiał stać chwilę. Nim oprzytomniał.